Siemano, Fresh Coconut, znowu w niebieskiej czapce i w kapturze tym razem. Nie wiem, czy ostatnio też miałem kaptur. Już po rozdaniu gazet w sobotę. Jutro wolny dzień. Także trochę więcej wolnego czasu. <laughs> Też kocham rozdawać te gazety. Jeszcze dzisiaj sobie posłuchałem fajnych rzeczy na słuchawkach. Słuchajcie, dzisiaj o dwóch stanach. O stanie awaryjnym i o stanie twórczości. Są dwa różne stany, nie można być w dwóch naraz, chyba. Stan awaryjny to stan, kiedy człowiek, istota jakaś jest w stresie, chce przeżyć i myśli w sumie głównie o przeżyciu, czyli w sumie na przykład jeleń, którego goni jakiś, nie wiem, wilk czy coś innego i myśli tylko o swoim ciele, o czasie i miejscu, do którego ma dotrzeć, żeby przeżyć. Wyostrza się wtedy zmysł. Pewnie może znacie z doświadczenia, miałem taką chwilę kiedyś, że przeskoczyłem płot i po drugiej stronie był pies, no i w sumie wtedy byłem tak w tu i teraz, że w sumie jedyne o czym kminiłem, to przeskoczyć płot, znaleźć, zrobić to jak najszybciej, aby moje ciało było w tamtym miejscu i było bezpieczne. Czyli to są takie trzy rzeczy, o których która istota wtedy postrzega, tak? A stan twórczości, no to jest wtedy, kiedy czujemy się bezpiecznie, mamy przestrzeń, mamy chęć tworzenia, wszystko płynie i działamy sobie. I w takim stanie awaryjnym, na przykład, jeżeli ktoś się znajduje, może to być, wiecie, to nie musi być tygrys, to nie musi być wilk, to nie musi być coś takiego. To mogą być inni ludzie, na których reagujemy w jakiś sposób, to może być praca, to może być jakaś sytuacja w życiu, to może być koronawirus, to może być wszystko. To może być po prostu wszystko, co wzbudza w nas taką reakcję, że jesteśmy w tym stanie awaryjnym, że muszę przeżyć. I wtedy, jeżeli na przykład ktoś teraz się może zastanawiać nad jedzeniem, jaka dieta jest najzdrowsza i tak dalej. Jeżeli człowiek jest w takim stanie awaryjnym, to obojętnie, czy będzie jadł organiczne jedzenie, znaczy no nie obojętnie, jest różnica i tak pewnie jakaś. A czy zje syf? No to jest różnica, ale chodzi o sam trawienie. Jeżeli taka osoba się skupia bardzo wtedy, dobra, muszę zjeść organiczne jedzenie i tak dalej, i powodem stresu jest w ogóle to jedzenie, to ona za dużo nie przyswoi z tego jedzenia, ponieważ krew pójdzie w miejsca inne niż jelita. Produkowany będzie kortyzol, hormon stresu, będziesz właśnie w stanie wtedy awaryjnym, jeżeli ktoś w takim będzie. Czyli istota, która w takim będzie, to będzie właśnie w takim stanie. Prosto powiedziane. I wtedy jest lipa z trawieniem. Sorry, że tak będę teraz nagrywać, ale mi zimno w rękę.
I jest lipa. Także jeżeli ktoś mega się stresuje jedzeniem, to lepiej, żeby sobie zjadł czasem coś, co lubi i po prostu sobie wychillował. I będzie luzik. Także to jest taki prosty przykład. W takich stanach właśnie no nie działa wszystko jak należy i co gorsza, człowiek zaczyna się przyzwyczajać do takiego stanu, zaczyna się od niego uzależniać i staje się on dla niego normalny. Szybkie bicie serca staje się dla niego normalne i wtedy jego stan normalny staje się dla niego normalnie, <laughs> ten stan nienormalny staje się dla niego normalny i dąży do destrukcji, która jest jego normalnym stanem. Także tak się człowiek wtedy programuje i to nie jest dla niego korzystne. Także chciałem wam powiedzieć o tych dwóch stanach, a właśnie w stanie twórczości wszystko super sobie trawimy, wszystko sobie fajnie tworzymy, fajnie sobie żyjemy. Jest to taki normalny stan bycia w boskim stanie i działaniu w życiu. Także polecam bardziej ten drugi stan, w którym możemy cieszyć się na maksa życiem, cieszyć się ze smaków, owoców, jeść je w spokoju, pisać sobie jakąś książkę w spokoju, czytać w spokoju, tworzyć wyobraźnią, manifestować, wizualizować, tworzyć cudowne rzeczy. Pozdrawiam was serdecznie, ręka mi odpada, ale spokojnie, jak coś to sobie zaraz zwizualizuję ciepło i mi będzie ciepło. <laughs> Dobra, lecę w chatkę, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, piąteczka.